Z najważniejszych rzeczy, które na dzisiaj przewidzieliśmy, to są dwa okrągłe stoły. Jeden stół makroekonomiczny i drugi stół ryzyka. To nie jest tak, że one się nagle nam dzisiaj objawiły, bo nad tematami i dylematami, które wiążą się z makroekonomicznymi wyzwaniami i ryzykiem, dyskutujemy cały rok. To jest takie podsumowanie. Pierwszy stół makroekonomiczny prowadzi pan doktor Mrowiec. On przygotowuje razem z panią doktor Pęczar u nas w ramach takiego E K F Research przygotowuje konsensus prognostyczny, który jest taką uśrednioną opinią, co się będzie działo, jeśli chodzi o podstawowe wskaźniki, o P K B, inflację i tak dalej w ciągu najbliższych trzech lat, a więc on jest do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, ale również to są opinie na temat, jakie są największe zagrożenia makroekonomiczne, jakie są największe zagrożenia dla stabilności i dla również bezpieczeństwa złotówki, polskiej waluty. Później prowadzimy okrągły stół związany z ryzykiem. To prowadzi pan wiceprezes Lusztyn z mBanku od wielu lat, ale to też jest rezultat pewnych konferencji, które robimy z K N F-em. One dotyczą też rozwiązań regulacyjnych i związanych z tworzeniem nowych rynków, na przykład rynku listów zastawnych. No i też, które robimy na przykład z Deloitte, prawda, w trakcie roku, które dotyczą zarządzaniem kapitałem ryzyka. No i później rezultaty tego są tutaj jeszcze ponownie doprecyzowywane i później są formą pytań dla prezesów największych polskich banków.